Są takie wersety w Biblii, które są tak niesamowite, które tak mocno zmieniają wszystko, że życie jest inne przed przeczytaniem i po przeczytaniu ich. I jeden z takich wersetów dzisiaj właśnie będziemy poruszać, studiować. Zapraszam. Tak, jak to możliwe, że jeszcze żeśmy nie przeczytali tego wersetu i jeszcze o nim żeśmy nie mówili, ale nadrabiamy, kochani, nadrabiamy nasze zaległości. Otworzymy sobie list do Rzymian, 5 rozdział, 8 werset. Lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Niesamowite, prawda? Niesamowite. Bo czy może być coś więcej? Czy ktoś tutaj pobije, że tak powiem, Jezusa? Czy tutaj ktoś może go przerosnąć w kwestii miłości? Nie ma nic więcej niż oddać całe swoje <laughs> życie za drugiego człowieka, a oddać go za człowieka, który jest grzeszny, który jest zbuntowany, który mówi złe słowa na Boga, na ludzi. To się nazywa miłość, tak? To się nazywa miłość, która nie ma ograniczeń, która nie jest warunkowa. To jest miłość samego Boga, to jest miłość agape. I Bóg zrobił to dla nas. Jak sobie pomyślę o swoim życiu, wiecie, ja Boga nie szukałam wcale. Ja rosłam w takiej rodzinie, gdzie każdy liczył na swoje siły. Bóg to być może jest, ale na pewno zostawił tą planetę i każdy musi sobie radzić sam. I rosłam w takim przekonaniu, że jestem niesamowita, wspaniała, dam sobie radę ze wszystkim. Zmierzałam prostą drogą do bycia takim zarozumiałym bubkiem, który po prostu tylko myśli o sobie i o tym, jaki jest wspaniały, nie będąc w żaden sposób użyteczny dla tego świata. Ale Bóg mnie znalazł i On mnie naprawdę szukał i On mnie znalazł. Ja nawet nie wiedziałam, że On naprawdę istnieje. On mi siebie pokazał i objawił. I właśnie kiedy zaczęłam czytać Ewangelię, kiedy przeczytałam Ewangelię Mateusza i zrozumiałam, jak bardzo Bóg mnie pokochał i że On mnie szukał, to po prostu Jego miłość mnie zdobyła. Jego miłość mną zawładnęła. Trudno się oprzeć takiej miłości. Trudno jest przejść obok i pomyśleć, a Bóg wszystkich tak kocha. To nic takiego. Po prostu Bóg taki jest, On wszystkich kocha. To nie jest wszystko jedno, kto cię kocha i jak ciebie kocha. A nas kocha sam Bóg. I to taką miłością, która nie może być w żaden sposób usunięta, zniszczona. Ja nie jestem w stanie zrobić nic, co by mogło Boga tak zobrzydzić, tak zniechęcić, żeby On przestał mnie kochać. On mnie pokochał jeszcze w momencie, kiedy byłam grzesznikiem, kiedy Go nie szukałam, kiedy nie uwzględniałam Go w swoich planach.
On w tym momencie mnie pokochał, ponieważ mnie stworzył i jestem Jego dzieckiem i każdy rodzic to zrozumie, że swoje dziecko się kocha niezależnie od tego, co ono robi. Możemy cierpieć, możemy mieć trudność taką z tym kochaniem, ale kochamy, po prostu nie potrafimy inaczej. Tak więc ten werset, kochani, przypomina nam o tym, że Bóg nieustannie okazuje nam swoją miłość przez to, co dla nas zrobił w Chrystusie. Czyli to nie jest jednorazowy akt, tylko to jest... My cały czas musimy sobie przypominać o tym, że jesteśmy kochani, że jesteśmy ukochani, że jesteśmy przez Boga wybrani, że Bóg nas stworzył na swoje podobieństwo, że nas przeznaczył do dobrych rzeczy, że dzięki temu, co zrobił dla nas, przywrócił nam człowieczeństwo, przywrócił nam relacje ze sobą i teraz już nie żyjemy dla siebie, tylko możemy żyć dla Niego. I ta Jego miłość też uczy nas, jak my mamy kochać i na czym polega prawdziwa miłość. Nie taka zniekształcona, którą pokazują w jakichś filmach, tylko prawdziwa miłość, która pochodzi od Boga. Bóg jest miłością. To jest miłość, która jest niezależna od warunków, jest bezwarunkowa, niezależna od sytuacji. I taką miłość też jesteśmy powołani, by okazywać innym ludziom, naszym bliskim, ale też i dalszym osobom, obcym, nawet wrogom. Do tego nas wzywa Jezus. I jest to możliwe dzięki temu, czego my doświadczamy od Boga. Bo jeżeli mielibyśmy kochać bez doświadczenia miłości, to nie wiedzielibyśmy nawet, co mamy robić i jak mamy robić. Ale przez to, że doświadczamy i rozumiemy, aha, miłość polega na tym, że jestem łaskawa w momencie, kiedy ktoś jest zły na mnie albo nawet mnie rani. Ja jestem łaskawa, ja jestem łagodna. Kiedy czytamy ostatnie rozdziały Ewangelii, w których jest opisana śmierć, cierpienie i śmierć Jezusa i widzimy, w jaki sposób On zachowywał się w obliczu swoich wrogów. Jak wybaczał, jak modlił się o nich, nie otworzył swoich ust, był jak owca na rzeź prowadzona. To widzimy Bożą miłość, tak? Widzimy, jak ona jest zademonstrowana i możemy uczyć się. Oczywiście to nie zawsze jest łatwe i są sytuacje w naszym życiu, w którym nie wiemy, jak kochać i nie umiemy. Są w nas jakieś uczucia żalu, rozczarowania, bólu, zranienia, które pozwoliliśmy, żeby jakiś człowiek nam zadał i to nas blokuje, tak, że nie jesteśmy w stanie okazywać tej miłości. Ale możemy się jej uczyć. Możemy prosić Boga, żeby nas uzdalniał, żeby nam pokazywał, jak praktycznie to robić. I możemy wzrastać. Możemy wzrastać w tym prezentowaniu Bożej miłości. Możemy być tymi przekaźnikami, którzy najpierw otrzymali i są teraz pełni i nieustannie sobie przypominają o tym, dlatego że tu jest powiedziane, że Bóg nam okazuje tą miłość, On nieustannie ją okazuje.
Przypominając nam o tym, co zrobił i zapowiadając to, co zrobi w przyszłości, On okazuje tą miłość i mając na bieżąco ten przypływ od Niego, możemy też zacząć dawać. Drogi Boże, dziękujemy Ci za Twoją miłość. Dziękujemy Ci, że ona jest nieustająca, że ona jest niewyczerpywalna, że ona jest niezależna od sytuacji, niezależna od tego, co się stanie, od wszelkich kryzysów na świecie, wszelkich kryzysów w naszym życiu, że Ty będziesz z nami zawsze, będziesz nas prowadził i Ty jesteś Bogiem, który kocha, bo jest miłością. Uczysz nas tego samego, żebyśmy w tej miłości żyli. Tobie niech będzie chwała. Dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci za Twoją miłość. Amen. Kochani, ciekawa jestem, czy mieliście w swoim życiu jakieś takie wyzwanie, że czuliście się przenagleni przez Boga, przez Ducha Świętego, żeby kogoś kochać, pomimo tego, jaki jest straszny, pomimo tego, że was drażni. Jeżeli macie taką historię, to proszę podzielcie się w komentarzu. A ja Wam powiem, że takim nieustającym dla mnie wysiłkiem jest, żeby kochać takich ludzi właśnie, którzy są trudni. I ktoś tak kiedyś powiedział, że Bóg stawia trudnych ludzi na naszej drodze, żeby nas nauczyć miłości, żeby nas czegoś nauczyć, bo łatwo się kocha tych, którzy są tacy po prostu kochani, <laughs> ale trudniej jest z tymi, którzy mają takie kolce, wiecie, kąszą, gryzą i prawdopodobnie dlatego, że sami byli niekochani i nie potrafią inaczej, ale tak jak Bóg przebił się przez ten nasz pancerz grzechu, z buntu, tak, takiego wewnętrznego, to tak samo my możemy przebijać się, kochając innych i ich tak po prostu zatulić, ukochać, wytulić te wszystkie lęki i odnosić zwycięstwo w tym, i ta osoba może odnieść zwycięstwo, doświadczając Bożej miłości. Tak więc czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Pa, pa.